Chciałabym wszystkich Państwa zaprosić na premierę Don Giovanniego, opery Mozarta. Będzie to czwarta opera tego znakomitego kompozytora w repertuarze naszego teatru operowego. W znakomitej realizacji Mariusza Trelińskiego, w dekoracjach Borysa Kudliczki pod kierownictwem muzycznym Jari Hämäläinena.
Czy to jest klasyczny spektakl?
Czy to jest klasyczny spektakl? Nie wiem, nie widziałem na tyle inscenizacji, żeby powiedzieć, że to jest klasyczny spektakl. On jest w jakiś sposób klasyczny, bo stroje nie są typowo klasyczne, czyli nie wiem, trudno mi powiedzieć, czy to jest klasyczne. To jest jakby chyba pomieszanie wszystkiego, to już nie można... Klasyczny spektakl to ja rozumiem, że są kostiumy, starodawne kostiumy, podobne zrozumienie tego wszystkiego jak dawniej, czyli
A tutaj nie ma starodawnych kostiumów?
one są stylizowane, ale one nie są tak stricte. No ja się na ten temat nie wypowiem, nie jestem kostiumologiem, ale z mojego punktu widzenia to nie są typowe kostiumy z tamtej epoki.
A czy w takim razie, skoro określone jest to jako opera buffo, czy widz ma szansę przyjść i dobrze się bawić, dobrze się, po prostu się uśmiać?
Ja myślę, że po tym jak sam jestem ubrany, to ja już na widok tych niektórych rzeczy naprawdę wybuchnąłem śmiechem, więc można się pośmiać. Na pewno będzie śmiesznie. <laughs>